Gali, Balu, nie zmusisz mnie, Ganja Mafia BOR.
No, werdykt poprzedniej walki cokolwiek zaskakujący.
To znaczy, no była to bliska walka. Decyzja również była niejednogłośna, czyli jeden z sędziów dawał zwycięstwo Marcinowi Mazurkowi, drugi Radosławowi Tarnawie. No ciężko powiedzieć, no dla mnie przekrojowo lepszym zawodnikiem w stójce zdecydowanie Marcin Mazurek, ale za łatwo dawał się obalać. No ciężko powiedzieć, czy samymi obaleniami można zyskać w oczy, tak, wygrać walkę.
Wygrać walkę, tak jest.
No z tych obaleń też nic nie wynikało, także no można się lekko nie zgadzać z tym werdyktem, ale tak jak to mówi lider szczecińskich berserkerów, nie zostawia się walki w rękach sędziów, należy walkę rozstrzygnąć przed czasem.
Ale cóż. A kolejny pojedynek już przed nami.
Po pierwsze, sram na fame, wolę osiedlowy respekt. Nigdy przenigdy nie rób ze mnie kogoś, kim nie jestem. Od kilkunastu lat dobrze znam swoje miejsce. Nie zmusisz mnie do tego, bym robił coś, czego nie chcę. Na mieście widać moje troapy i tagi, to silniejsze ode mnie. To pierdolony nawyk, tak jak picie kawy i palenie nikotyny. Nie zmusisz mnie do tego, bym przestał robić
I w klatce już Bartłomiej Kopera, który może pochwalić się rekordem 2 zwycięstwa i 2 porażki. No, zarówno dobry, jeżeli chodzi o judo, bo to jest z tego co pamiętam jego styl źródłowy, ale walczył również i na mistrzostwach Polski w brazylijskim jiu-jitsu.
Tak, no zawodnik przekrojowy na pewno, ale z dominującą płaszczyzną w postaci brazylijskiego jiu-jitsu i judo.
A do klatki zmierza już Gracjan Szadziński. Młody zawodnik, na razie bez porażki, 3 zwycięstwa, z czego 2 przez nokaut techniczny, tylko jedna walka pozostawiona w rękach sędziów.
No zawodnik, który na pewno tutaj będzie dążył do utrzymania walki w stójce. Jest to zawodnik kickboxingu. Bardzo mocno uderza, bardzo mocno kopie. Także mamy ciekawe zestawienie takiego typowego parterowca, który na pewno również dobrze radzi sobie w stójce, z typowym stójkowiczem, który na pewno również wie, na czym polega walka w parterze.
Gracjan Szadziński reprezentuje Berserker's Team Stargard Szczeciński. Również klub o solidnej renomie, dużych tradycjach,
W dużych tradycjach. Jest wychowankiem Tomka Stasiaka, popularnego w Stargardzie Pająka.
który również dostarczył nam kilka emocjonujących pojedynków. Obydwaj zawodnicy wnieśli na wagę przy wczorajszym ważeniu 69,9 kg, więc myślę, że przy W tak stosunkowo niskiej wadze, no to możemy spodziewać się bardzo dynamicznego pojedynku.
Pierwszy pojedynek turnieju 70 kg. Ten zawodnik ma 22 lata, mierzy 175 cm i waży 70 kg. Ma dwa zwycięstwa w zawodowym oktagonie i oba przez poddanie. Reprezentuje Vera Fight Club Łódź, Bartłomiej Kopera! A jego przeciwnik ma 25 lat i jest niepokonany na zawodowych ringach MMA. Mierzący 175 cm, ważący 70 kg. Reprezentant Berserker's Team Stargard Szczeciński, Gracjan Szadziński! Pojedynek odbywa się na dystansie dwóch rund po 5 minut z ewentualną 5-minutową dogrywką, a starcie prowadzi Łukasz Porębski.
Gracjan Szadziński, lokalny ulubieniec.
Tak, no walczy przed swoją publicznością. Dla jednych to stres i dodatkowe utrudnienie, dla innych to dodatkowe skrzydła.
Ale mówią, że tak, mówią, że gospodarzom to i ściany sprzyjają.
Tak, tu siatka może co najwyżej sprzyjać. No zobaczymy. I
Obydwaj skupieni bardzo dynamicznie, wręcz elektrycznie, jak podłączeni do prądu. No, Bartłomiej Kopera próbował tam sięgnąć tym lewym, przeciwnika nie udało się. Gracjan dobrze pracuje na nogach.
tak, no na razie taka wstępna faza badania się w dystansie.
Ładny low kick. No widać, że Gracjan jest dobrze poukładany boksersko, dobrze chodzi, ładny balans ciałem. Oj, dostał chyba troszeczkę w brodę, draśnięcie, ale myślę, że mógł to odczuć, trochę niebezpiecznie. Bardzo ładny prosty!
No tutaj prawy na prawy, krzyżowy taki, spotkaniowy, teraz lewy. No na razie to wygląda nieźle z obu stron. Ojej, oj.
Ale silny cios! Gracjan zamroczony, czy przetrwa to nawałnicę ciosów?
No pięknie. Potężny knockdown, no, w którym się pozbierał Gracjan, no i teraz walczy o przeżycie. To co mówiłem, no w wymianie zawodnik teoretycznie słabszy, o, nie mówię, że Bartłomiej Kopera jest słabszym zawodnikiem, ale lucky punch może się przydarzyć każdemu i w tym momencie widzimy te...
Gracjan Szadziński na deskach, na plecach.
Po obaleniu, tak jest. No wdali się w wymianę, z której z celniejszym ciosem wyszedł Bartłomiej Kopera. Chyba nawet dwukrotnie dosięgnął szczęki Gracjana. No i teraz
No ten jeden cios był bardzo niebezpieczny. Tam widać, że Gracjan się mocno, mocno zachwiał. Teraz próbuje się przykleić do przeciwnika, żeby no nie dać się obijać. Ale Bartek Kopera...
widzimy tam krew na twarzy Gracjana. Nie wiadomo, czy to pęknięty łuk, czy to krwawienie z nosa.
W każdym razie teraz Bartłomiej dość dobrze kontroluje swojego przeciwnika w parterze. Podebrał rękę. Wysoko biodra.
Widać, że ciągle, ciągle szuka tej swojej szansy, żeby przejść.
Czujnie. Tak, czujnie bardzo.
Trochę ryzykownie.
No przez chwilę się... Oj, jest boczna, tak.
Dobra kontrola i jest pozycja boczna.
W tym momencie kontroluje swojego przeciwnika w tak zwanej pozycji bocznej. Gracjan troszeczkę...
Silny doping, no dało to trochę skrzydeł Gracjanowi.
Tak, Gracjan spycha, ale Bartłomiej kontruje. I wrócił do stójki, tak.
I jest znowu za plecami.
No, walka wraca do stójki.
Oj, Szadziński zdaje się być zły. Chce oddać za te ciosy.
Tak, ale proszę zobaczyć teraz, jak Gracjan, można powiedzieć, poluje na Bartłomieja Koperę. Cały czas spycha go do siatki.
Bardzo ładny ten lewy na korpus ze strony Gracjana.
Tak, no Bartłomiej Kopera troszeczkę tak jakby kondycyjnie lekko podupadł.
Może troszkę
Kuje prawym prostym Gracjan, teraz ręce nonszalancko nisko.
chce sprowokować chyba partnera.
No, tak, ale też wydaje mi się, że odnalazł dystans w tej walce Gracjan.
Bardzo pewny siebie.
Proszę bardzo, jakie wejście.
Próba zejścia nieudana. Oj, to będzie kosztować go dużo siły. Już widać, że jednak jest ciężko. Tam chyba dostał Bartek trochę w oko, bo mam wrażenie, że krwawi.
Tak, no ale jest to bardzo, bardzo dobra walka. Naprawdę Gracjan, można powiedzieć, że ten cios go tylko rozjuszy, bo w tym momencie poluje, naprawdę poluje tym prawym prostym.
Skraca ładnie dystans. Ciało już lekko rotuje, żeby wyprowadzić ten na korpus.
Ale proszę zobaczyć tak. Proszę zobaczyć, gdzie ma ręce Gracjan. Cały czas uniki bazuje na balansie i takiej kontrze. Prawy prosty, lewy sierp, to są jego techniki, którymi próbuje ustrzelić Bartłomieja Koperę.
Bardzo ładnie, bardzo spokojnie. Nawet że nie wpada z tymi ciosami, tylko naprawdę one są poparte ciałem, dobrą pracą na nogach.
Tak, no mocno tam krwawi Bartosz Kopera.
Te uniki są minimalne. I ciągle trafia, jeden za drugim i od dołu. Ładne kopnięcie. Nie było może jakoś mocno, ale na pewno trochę zdeprymowało przeciwnika. To oko widać, że krwawi. No, Bartek Kopera w opałach. Oj, bardzo ładny cios. Gracjan widać bardzo pewny siebie. Już nie szuka kombinacji, tylko pojedynczymi ciosami rozbija.
Tak, no Bartłomiej Kopera mniej więcej od 2,5 minuty cały czas na wstecznym. No, trzeba przyznać, że stara szkoła porzekadło bokserskie mówi, że się na wstecznym walki nie wygra, no ale zobaczymy, może zaprzeczy tej teorii. O, podebranie nogi.
Bardzo ładne obalenie, nie przytrzymał. Na pewno dużo siły to kosztuje jednak.
Tak. Ładnie uciekł. Oj, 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 oj.
Oj, duży błąd, duży błąd.
To była niedozwolona technika, po której Bartłomiej powinien dostać czas na
Stop.
Tak, to tutaj sędzia się troszeczkę pogubił.
No, trochę zamieszanie.
Przede wszystkim Bartłomiej dostał niedozwoloną techniką soccer kickiem. No nie można, nie ma soccer kicków. Są to kopnięcia w twarz, gdy partner znajduje się w parterze. To po pierwsze. Po drugie, tutaj troszeczkę sędzia przyznał i jeden cios padł po gongu. No tego gongu Gracjan akurat nie musiał słychać, tak.
Nie było słychać, również nie słyszeliśmy niestety.
No ale sędzia tutaj zbyt mało zdecydowanie przerwał. No teraz pytanie, jak Bartłomiej Kopera dojdzie do siebie, bo widać, że po pierwszej rundzie ma na pewno mniej sił niż Gracjan.
Ciężko dyszy.
Natomiast Gracjan będzie polował, będzie spychał swojego przeciwnika do siatki. Tego możemy być pewni.
No wygląda, że jest zły. Wygląda na to, że on nie chce wygrać, tylko chce wygrać przed czasem. Chce znokautować.
No taka jest natura Gracjana, on poluje, on tutaj nie będzie czekał na jakąś decyzję. Natomiast Bartłomiej Kopera po bardzo dobrym początku, po bardzo efektownej wymianie, po której Gracjan znalazł się na ziemi, to był knockdown.
Nie wykorzystał tego niestety, tak.
No troszeczkę osłabł. W tym parterze też troszeczkę za szybko pozwolił Gracjanowi wstać. No zobaczymy. Ale jest to bardzo dobra walka na bardzo wysokim poziomie.
No zobaczymy, ile siły wniosą obaj do kolejnej rundy.
Natomiast co jeszcze można tutaj wspomnieć na temat tego nieczystego kopnięcia? No za takie rzeczy daje się żółtą kartkę tak zwaną, czyli punkt się odejmuje.
Tak jest.
Tego sędzia nie zrobił, co mogłoby mieć znaczący wpływ na punktowanie tej pierwszej rundy.
Ale druga już przed nami.
Tak jest, no już Gracjan podbiegł do swojego przeciwnika i zaczyna od lewego prostego, celnie.
Bardzo dobrze pracuje na nogach. I wysokie kopnięcie celne. No Bartek Kopera trochę zdeprymowany. Ciągle się cofa. Oj, mocne, mocne uderzenie. Powiedziałem tą złą godzinę.
Tak, no Bartek, zwłaszcza na początku rundy, ma lepszy, może nie lepszy timing, ale no mocniej kąsa Gracjana.
No Gracjan czuje się bardzo pewnie. Te uniki są naprawdę minimalne. Robi pół kroku do tyłu i te ciosy mijają się z celem o dosłownie kilka centymetrów.
Oj, tam jakiś grymas bólu. Niestety już drugi raz zauważyłem, że Gracjan musi mieć jakąś kontuzję, bo po podwójnym prostym lewym widać było, że no doznał jakiejś kontuzji.
Że coś jest nie tak.
Coś jest nie tak.
Bardzo mocny lewy sierp.
Nie wiem, czy to z kostką, czy z kolanem, ale na pewno Gracjan odczuwa jakiś dyskomfort spowodowany jakimś urazem. O, piękna teraz prosty, prawy prosty, lewy prosty.
Pewny siebie.
I znowu lewy prosty.
Cały czas celnie, cały czas celnie.
Ależ błąd, ależ błąd. Dobra próba, ale bez wiary, bez wiary.
No teraz... Ale Bartłomiej poszedł do nogi.
Próbował
Jest szansa tutaj wyprowadzić...
technikę kończącą. Myślę, że może szukać czy dźwigni skrętnej na kolano.
Tak. Bardziej to jest tutaj rozporówka w tym momencie zapinana. Chociaż nie.
Ale robi duży błąd. Przekłada nogę i daje jednak szansę partnerowi do przejścia.
Tak, Gracjan teraz wyraźnie pokazał, w jakiej płaszczyźnie chce toczyć dalej ten pojedynek.
Nie daje odpocząć. Ciągle blisko. Oj, błąd, pośliznął się. Ale w dalszym ciągu pewnie agresywnie. Te ciosy są naprawdę dobre, naprawdę mocne. Trzeba przyznać, że Bartek też nie pozostaje dłużny. Te ciosy jednak są, mimo tego, że jest zmęczony, to już ataki, no troszeczkę są bardziej rozpaczliwe. Widać, że jest zmęczony.
Tak, no teraz powinien...
No chcę zaznaczyć Gracjan swoją dominację. Myślę, że sędziowie to widzą.
Tak, no 2 minuty do końca walki. To jest naprawdę... Na tym etapie walki to jest maraton do przebiegnięcia.
No sporo czasu, sporo czasu.
A nawet dwa.
Po jednym na każdą minutę.
Dokładnie. No, Gracjan troszeczkę tak jakby zwolnił z obrotów.
Trochę zwolnione tempo. Ale szuka chyba tego jednego ciosu, który załatwi sprawę. Bardzo mi się podoba, że jednak Gracjan pomimo wszystko szuka tych ciosów na korpus. Nie koncentruje się tylko na głowie, tylko stara się trafić czy to na brzuch, czy na wątrobę, żeby te ręce jednak poszły odrobinę w dół, odsłoniła się broda. Te piekielnie silne proste. No Bartek Kopera wydaje się, że już ma dość. Jest mu ciężko.
Ale walczy, ale walczy, ale walczy, nie poddaje się. Na pewno się nie podda, na pewno to jest taki charakter zawodnika, który będzie walczył do końca. Natomiast Gracjan troszeczkę tak jakby już nie ma pomysłu, cały czas podchodzi blisko, podchodzi można powiedzieć w pół dystans. Ale Bartek umiejętnie tymi takimi unikami gdzieś pod rękę schodzi się, unika tych ciosów Gracjana.
No i kąsa.
I kąsa, i kąsa takimi.
Oj, bardzo silny lewy prosty. Piękny unik, naprawdę.
Proszę bardzo, jakie zejście pod prawą rękę, można powiedzieć.
Piękne bokserskie wymiany.
Tak, pięściarstwo w MMA. No natomiast w 100% usatysfakcjonowani byśmy byli, gdyby po tym uniku wyszedł kontrą, natomiast tego nie było, tego zabrakło. Ale cały czas pięknie pracuje, unik i lewy, prawy, zejście pod prawą rękę.
No to lewe oko, prawe oko Bartka krwawi ten łuk. To jest właśnie efekt tych mocnych lewych prostych ze strony Gracjana.
Naprawdę żelazna kondycja ze strony Szadzińskiego. On wygląda, jakby tak naprawdę się dopiero rozgrzewał. Próba kopnięcia niecelna.
Tak, lewy high kick przestrzelony i koniec.
No ja myślę, że tu jednak nie będzie żadnej wątpliwości. W moich oczach to Gracjan Szadziński jest tutaj triumfatorem na razie.
Wywierał całe dwie rundy pressing, nie licząc tego początku. Bartek wyglądał słabiej kondycyjnie. Myślę, że Gracjan zasłużył na zwycięstwo w tej walce.
Bardzo ładne wymiany. No widać, że Gracjan Szadziński, pomimo tego, że wywodzi się z klubu o tradycjach parterowych, no to jakoś nie szuka tego parteru. Jednak, tak jak wcześniej wspomniałeś, ta stójka jest mu bardzo bliska.
Nie no, reprezentuje barwy Berserker's Team Stargard Szczeciński, Berserker's Team Szczecin, ale trzeba przyznać, no, że jest to zawodnik typowo stójkowy, uderzający.
Proszę Państwa, a więc emocji nie dość. Sędziowie zadecydowali dogrywkę, a więc jeszcze 5 minut tego fascynującego starcia.
O proszę.
A teraz trzecia runda, proszę Państwa.
No, wspominałem o 2 minutach, porównałem je do 2 maratonów, to teraz czeka nas 5 maratonów plus jeszcze ekstra 30 km. Truchcikiem na dekompresję. To jest naprawdę mordercza walka.
Ale ja mam wrażenie, że Gracjan chce tej rundy. On jednak by chciał sobie zapisać w rekordzie kolejny knockout.
Ale pamiętajmy o tym, że jest to walka turniejowa, że tym zawodnikom przyjdzie jeszcze stoczyć jedną walkę.
Oj!
Już nie wiem, do czego tą następną walkę porównać, to już chyba będzie jakaś eskapada na Marsa. Ale no już nie będę takich <laughs> porównań dawał.
Bardzo ładne wymiany na razie. Bartek Kopera wygląda, jakby odzyskał trochę siły.
Tak, no my tu musimy bardzo uważnie pilnować tej trzeciej rundy. Dlaczego? Dlatego, że dwie pozostałe tak jakby idą w niepamięć. Sędziowie się patrzą tylko tylko na tą trzecią rundę. Nie to, co było, nie ma tego.
Tak jest. No próba tutaj sprowadzenia ze strony Bartka Kopery nieudane. Stracił bardzo dużo siły.
O, za mokro. Należy posprzątać ring.
Przetrzeć matę.
Tak, no nie może być wody, nie może być nawet tyle potu, bo po prostu zawodnicy wtedy nie mają możliwości pracowania, tak, wykonania na nogach.
Wykonania techniki, tak jest.
No można się poślizgnąć i kontuzja.
No jest dodatkowe kilka chwil dla Bartka, żeby zaczerpnął oddech, chwilę odpoczął.
No to sprowadzenie, ta próba sprowadzenia na pewno go dużo kosztowała. Trochę bez wiary te wejścia jednak. No chyba on widzi, że w stójce nie ma czego szukać, będzie próbował gdzieś tam schodzić, no ale z takim dobrym stójkowym zawodnikiem ciężko jednak zaprosić go do parteru, kiedy sam nie chce. Bardzo ładne dwa lewe.
Tak, no Gracjan cały czas podchodzi blisko, następnie balansem próbuje przejść pod rękę zawodnika z Łodzi i zadać cios kontrujący. Natomiast w tej rundzie niewiele tych ciosów, niewiele, jeden jak i drugi bardziej się badają, no są bardzo zmęczeni, to na pewno. Kąsa tym lewym prostym Gracjan.
No dużo niecelnych, dużo niecelnych. Zaczęli strzelać takie pojedyncze, luźne rzuty. Ładne te lewe ze strony Gracjana, ale Bartek jednak, pomimo tego, że wygląda na zmęczonego, to te uniki takie ma na wysokim poziomie.
No
Nie daje sobie zrobić krzywdy. Próba mocnego prawego, przestrzelona. Oj, mocny low kick.
tak, no Gracjan nie kopał do tej pory za dużo tych low kicków tylną nogą, teraz dopiero się na to zdecydował. No, blisko teraz nosa przestrzelony ten prawy zamachowy.
Bardzo spokojnie. Ani jeden, ani drugi nie chcą jednak podejść za blisko siebie. Ładne te lewe, naprawdę Gracjan ładnie bije tym lewym. I góra, i dół. Szuka miejsca. Próba efektownej techniki.
Tak, no jest to technika rodem z filmów akcji, natomiast no niepotrzebna strata sił na tym etapie walki. Natomiast no Gracjan też troszeczkę za mało robi, żeby przypieczętować swoją przewagę, natomiast no cały czas
I kolejna próba sprowadzenia. Ależ pięknie udało się! Bartek Kopera zaskoczył mnie tutaj w tym momencie. Znalazł sobie jednak tyle siły, żeby wykonać tą akcję. Bardzo dobrze zastawił nogi. No to jednak może przypieczętować tą walkę. Jeżeli tutaj Gracjan się nie podźwignie,
dokładnie, no na tym etapie to jest dodatkowy taki punkcik na kartkach sędziowskich, natomiast Gracjan przeważał w stójce, jednak z tej przewagi nie wynikało jakichś takich wielkich fajerwerków nie było. No, ja nie mówię, że to obalenie zadecyduje o zwycięstwie Bartłomieja, ale na pewno będzie to jakiś argument.
no ciosy Gracjana na pewno kąsały, ale jednak nie dokonały jakichś tam większych zniszczeń.
Dokładnie.
To oko już wcześniej było lekko rozcięte. No ale naprawdę jestem pełen podziwu, bo to wejście było w moment, odpowiednią chwilę, pięknie zastawiona ta noga. No i tym bardziej, że zbliżamy się do końca rundy, no to jednak w oczach sędziów będzie miało znaczenie, kto w końcówce znalazł sobie więcej siły i serca, żeby rozstrzygnąć to na swoją korzyść.
Gracjan Szadziński próbuje tutaj blokować te ręce Bartka.
Zgadza się, no.
Czyli wygląda, jakby się bronił. No Bartek tu musi jednak wkładać te ciosy, szukać tego wszystkiego, żeby sędzia nie podniósł walki z powrotem do stójki.
No ja bym podniósł już walkę do stójki, natomiast
No ciągle szuka. No Gracjan nawet nie próbuje wychodzić za bardzo, chyba liczy na to, że sędzia podniesie. Próbuje to klinczować. Bardzo mocny lewy cios. Dobrze zepchnięty przeciwnik pod klatkę. Kolejna próba uderzenia. No te ciosy już takie trochę bardziej chyba markowane, obliczone na to, żeby jednak wykazać się aktywnością.
ostatnie sekundy. No.
10 sekund do końca rundy.
Tak, no tak jak mówisz, zawodnik zadaje te ciosy, żeby zachować jakąś ciągłość akcji, natomiast no niekoniecznie te ciosy są podstawą do tego, żeby tą walkę zakończyć w jakikolwiek sposób.
No koniec trzeciej rundy dogrywkowej.
Ciężka decyzja.
Obydwaj podnoszą ręce do góry. No ciekawi jesteśmy, jak tutaj sędziowie tą walkę zobaczą. No myślę, że to...
No czwartej rundy nie będzie. Ale gdyby była taka opcja, to myślę, że sędziowie by z niej skorzystali pewnie.
Proszę Państwa, niejednogłośną decyzją sędziów pierwszy ćwierćfinał zwycięża i przechodzi do półfinału reprezentant Vera Fight Club Łódź, Bartłomiej Kopera!